Dlaczego klientki nie proszą o makijaże w kolorze niebieskim? Ja wiem, że kolor niebieski w makijażu źle się kojarzy, ale udowodnię Wam, że to może wyglądać naprawdę seksownie. Szczególnie do rudych włosów, takie jak ma Paulina. Zaczęłam od podkreślenia brwi delikatnie cieplejszym, takim rudowym odcieniem, aby współgrały z włosami, a moją bazą pod cienie jest farbka z Danessy Myricks w brązowym odcieniu. Od kilku dni ją testuję i powiem Wam, że jest naprawdę świetna, tylko trzeba z nią szybko pracować. Utrwaliłam ją i pogłębiłam cieniowanie głównie cieniami z C T R. Moim akcentem niebieskiego będzie kobaltowa kreska, którą wyciągam w zewnętrznym i wewnętrznym kąciku. Zaraz wrócimy do dolnej powieki, ale najpierw zrobię twarz. Tutaj poszłam w taki totalnie klasyczny makijaż klientkowy, czyli trochę mocniejsze krycie, strefa T zmatowiona i boki twarzy rozświetlone. Do tego zarówno konturowanie na mokro, jak i na sucho, żeby nam się wszystko dobrze trzymało. I ze względu na jasną karnację Pauliny postawiłam na chłodne odcienie. Dolną powiekę również zaznaczam farbką z Danessy Myricks. Tego daję taki akcent w kolorze Baby Blue. Polecam pod suchy cień nałożyć sobie eyeliner z Mio, żeby był bardziej intensywny. Całość zamknęłam kobaltowym odcieniem na linii wodnej. I tak już prezentuje się efekt końcowy. Koniecznie dajcie znać, czy Paulinie pasuje ten makijaż i czy udało mi się Was przekonać, że kolor niebieski w makijażu wcale nie jest taki tandetny.